Witajcie, cześć i czołem. Jest to filmik taki zapowiedziowy z gry, w którą będę nagrywał i grał. Jest to dość znana gra i stara, GTA Vice City. Mam nadzieję, że będzie to się, jakby to powiedzieć, miło oglądało. Ten pies zawsze mi musi przeszkadzać. Nie. Zrobię w tym odcinku jakieś jedną, dwie misje, tak po prostu, żeby były. Zaraz zobaczymy. Tam jakiś tam...
Tommy Vercetti? Shit.
Tego nie lubię za bardzo.
Didn't think they'd ever let him out. He kept his head.
Ja to pominę.
I poked my head out of the gutter for one freaking second and fate shovels shit in my face.
Wiecie co?
Go get some sleep.
What are you gonna do?
I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out.
Dobra, już tak nie chciałem przerwać tego filmiku, ale muszę sobie ściszyć. Chyba to było. Nie mam pojęcia, jak to będzie. Oj, to nawet chyba nie to. Chociaż? Nie wiem zresztą. Dobra, walić to. Nie wiem, jak to będzie wyglądało na tym, ale... <clears throat> Mam z głośnością, ale dobra. <laughs> Biegnij. Dobra, zrobię tę pierwszą misję. Przynajmniej postaram się. Ja już tu się trochę bawiłem, żeby sobie przypomnieć. Bo to była po prostu gra z mojego dzieciństwa. I w nią się ciągle grało. Tak samo jak kilka innych gier. <clears throat> Te początkowe misje mniej więcej pamiętam, a później już zupełnie nie ogarniam, o co tutaj chodzi, więc tutaj będzie totalna masakra z niszczeniem aut i innych takich rzeczy, bo tutaj kierować prawie że w ogóle nie umiem. A więc tak, tutaj musimy gdzieś podejść, o właśnie tam, do tego fioletowego, czy tam różowego, palić to. Nie lubię tych filmików, więc raczej będę je pomijał, bo to nie ma sensu przedłużać. Chwilkę, okej. <clears throat> Okay. Tutaj autko stoi, ono jest też dość fajne, ale wezmę to. A, będzie nas policja ścigać, ale my się nie damy. Lol. Dobra.
O kurde. Ta kaseta to jest zapis, my jedziemy do L. Literki L. Ale zmienię autko. Bo tym się zawsze fajnie jeździło chyba. Chyba. Ups. O, nie tu. Czy to jest to autko fajne? A, zniknęło. Bo chyba widziałem to najlepsze autko w tej grze. O, fuck. No tylko muszę... Albo nie, nie muszę zresztą. Coś miałem zrobić, ale nieważne. Tutaj coś tam o imprezie, czy coś tam. Zapewne mamy... Czekajcie. Aha, tak, no dobra, mamy się ubrać w sklepie. Tylko musimy iść po autko jakieś. Tam stoi jakieś, więc idziemy. O tak. Tutaj pomożemy policjantowi. Ups. Jednak chyba mu nie pomogliśmy. O fuck. Ale nim rzuca, lol. Po co ja to auto brałem? No. No jakie gówno. Dobra, jesteśmy w sklepie. No patrzcie, jaki piękny normalnie. I będziemy musieli zajebać ten motor. No. Oh no, co teraz? Jedziemy teraz do portu. Po jakąś laskę, żeby dostarczyć ją do burdelu. Zapewne. Jaki drift, lol. Ups. Zarysowałem to fajne autko. Dobra, tu jakieś tam imprezy też jest wkurzające. O, nowe, patrzcie. No, już by za kierownicą chciała, nie? Nie ma tak łatwo. <laughs> Dobra. <clears throat> Jedziemy...
Are you working for my father?
Maybe.
You might be resting my hand in your lap.
Maybe.
Maybe.
<laughs> Rozmowę.
It's not difficult having a rich and powerful father. Vamos.
O, nie odpowiedział maybe, czyli może. O fuck. O kurde. Dobra, przejdziemy się trochę dłużej. O, przegapiłem skręt. Teraz do jakiegoś różowego copstwa. Dobra. Tutaj.
See you around,
Mówiłem, że burdel.
I'm sure you will.
Aha, i co? Dobra, no. Wow. Misja wykonana, 100 tych dolarów. Teraz do L jedziemy ponownie. Miałem zrobić jedną misję, ale zrobię, no mówiłem tak jedną, dwie, ale zrobię dwie albo trzy nawet. Kurwa. O, okej. Przewalimy w coś i dedy. Albo tylko znać się. Maską. Znowu na skróty. I na wstecznym. To będę zapewne pomijał. <clears throat> Zostawić moje auto zombie. Lol. A, dobra. O, kasa. <laughs> Jak już tu jestem i leży kasa, to... Mamy pojechać do Malibu. To jest taki klub imprezowy. A, fuck, mówiłem. Zgarniemy to autko. Jeszcze będę... <clears throat> Jak przejdę to, to może będę nagrywał GTA San Andreas, albo może inną grę. Jeśli ktoś zna takie starsze gry, podobne do GTA, co można tak fajnie misję właśnie wykonywać i właściwie robić co się chce, to możecie napisać. Chętnie bym sobie pograł i to nagrał. Nawet nie wiem, czy to nie mam za głośno dźwięków albo coś. A dobra.
Where'd you pop up from? I've been looking for a bird like you for ages, mate.
Dobra, i tak nic nie zrozumiecie. Dobra, a zabić mamy szefa Ocean Drive. Mamy ten... <clears throat> Pojechać do jakiegoś tam szefa. Porozmawiać z nim, zabić go. Zabrać telefon, coś tam jeszcze. Tak tam. What? I tu w prawo, albo w lewo. Tu gdzieś baseball leżał. No, albo nie tu. Jakie ślady, lol. Przyda się. O, mam pomysł. Zróbmy tego ostatnio. Nie musiałem się z nim męczyć. No. <laughs> O to chodziło. Tutaj przybiegną ci jego pomocnicy itp.
Oh, way to go, tough guy. Beat him to a pulp. That should make him real chatty.
You want some too?
Hey, chill. I want what you want, brother.
Oh, yeah? What's that?
Your green and my dead brother's white lady. Unfortunately, you just silenced our lead.
Accidents happen. Get lost.
Hey, hey, whoa. No need to go all Lone Ranger on my ass. The way I see it, we two hombres and a
Dobra, nie ma sensu, będą tak gadać. I w końcu przybiegną ci i tędy, tędy uciekać mamy.
this way.
Mieliśmy uciekać, ale dobra. 7 do autka i jedziemy.
One thing you gotta realize about this town, you gotta pack some heat. The local gun shop is a couple of blocks away.
Go to ammunition, czyli do sklepu z amunicją mamy jechać. No, fuck. Tutaj w prawo. O. Jeszcze raz w prawo chyba. Nie. Albo i tak.
O tu. Jeszcze tutaj sprawdzę. Tu bo tutaj... Szkoda, że właśnie jest tak mało tych opcji do grafiki tam, takich tam. No właśnie, chciałem jakby to powiedzieć na maksymalną ustawić, zobaczyć, czy by może coś lepiej chodziło, ale patrzę, tutaj prawie opcji nie ma. Takie jakieś dziwne to. Mamy kupić broń. No dobra. Skończ. No, już. No dobra, Jezus. Chcę broń kupić. No fajnie. No. Nie wiem, po co nam broń, jak już mamy, ale dobra. No fajnie, co? Dobra, jedziemy. Jedziemy przed siebie. O fuck. Kurwa. Lol. <clears throat>
I'm gonna go see what I can.
Patrzcie, teleportował się.
I'll be watching you, son.
No i spierdolił. Jaki chuj. Dobra, misja wykonana, już chyba druga albo trzecia, nie mam pojęcia, jak to już było. I to będzie tyle w tym odcinku. Zapowiedziałbym pewnie jeszcze dzisiaj nagram drugi, czyli tak naprawdę pierwszy. Albo i nie wiem. Stój, chuju. Chcę twój motor. Pieprzyć ten telefon. I zakończymy tutaj. No to na razie, do następnego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało chociaż trochę. A więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, co mam zmienić, co poprawić i takie tam. Na razie.